Wrocław wzorem innych miast będzie miał wypożyczalnię miejskich rowerów. Jej uruchomieniem zajmie się wyłoniona w przetargu korzystająca z niemieckich doświadczeń firma. 140 rowerów ma być dostępnych dla rowerzystów od czerwca. To początek, będzie ich więcej. Szczegóły Andrzej Jóźwik.
Solidny, typowy miejski rower. Rower, którym będzie można jeździć za niewielką opłatą.
20 minut za 0 zł, do godziny 2 zł, każda następna godzina kosztuje 4 zł, co sumuje się z poprzednimi dwoma.
Za ponad 1 000 000 złotych polsko-niemiecka firma Nextbike zamontuje w 17 samoobsługowych stacjach 140 rowerów. Firma chce zarabiać, umieszczając na rowerach małe reklamy.
Minimum 1000 rowerów musimy postać. Dlatego wszystko będziemy robić, mamy już w tej chwili pomysły, mamy jakieś założenia, żeby to sprzedawać również prywatnie, gdzieś hotele, gdzieś właściciele jakichś dużych biurowców czy galerie.
Powstanie wypożyczalni cieszy miłośników bicykli, bo to zbliża Wrocław do takich miast jak Kopenhaga i Amsterdam, w których rowery są modne i popularne. Ale aktywiści Wrocławskiej Inicjatywy Rowerowej podkreślają, że wypożyczalnia nie rozwiązuje najważniejszego problemu.
To jest spięcie systemu tras rowerowych w jedną całość i do tego trzeba inwestycji wydzielonych, nie wystarczą inwestycje przy okazji remontów, bo tutaj tych remontów wszędzie już nie będziemy robić, bo niektóre ulice są zremontowane i na nich trzeba wybudować drogi rowerowe.
Wypożyczalnie Nextbike działają w 30 niemieckich miastach, na Łotwie oraz w Australii. We Wrocławiu firma ma kontrakt podpisany do 2013 roku.
Jesteśmy bardzo zainteresowani tym, żeby tych rowerów było jak najwięcej. Zaczynamy od programu pilotażowego, bo tak naprawdę nie wiemy, jak to się sprawdzi we Wrocławiu. Mamy nadzieję, że będzie zainteresowanie.
Docelowo takich rowerów może być 2000. Montaż stacji rozpocznie się wiosną. Wrocław, Andrzej Jóźwik.
Czy Wrocław to miasto przyjazne rowerzystom? O to dziś w rozmowie faktów zapyta Paweł Wilk. A gośćmi będą Daniel Chojnacki, oficer rowerowy we wrocławskim magistracie, i Radosław Lesisz z Wrocławskiej Inicjatywy Rowerowej. Rozmowa o 18:55.